Jakubiak ostro o Zielonym Ładzie. No, na koniec mówi o Tusku. Uważasz, że ma rację?
Podobno mamy z tego spotkania fragment pańskiego przemówienia i Pawła Kukiza, jeśli mogłabym poprosić.
Zielony Ład won. Won do Niemiec! Tam skąd przyszedł. Nie będą geszefciarze nam tutaj rujnować naszej Polski. Nie będą. Proszę Państwa, Prawo i Sprawiedliwość w ciągu ośmiu swoich lat e, popełniało błędy, ale była jedna rzecz, która nam spokojnie dawała myśleć o przyszłości. Otóż kładliśmy się spać w Polsce i w Polsce się budziliśmy. Tak. I oczywiście robili błędy, ale błędów nie robi tylko ten, kto nic nie robi, a Donald Tusk nic nie robi i też robi błędy.